Witajcie, drodzy słuchacze. Tu Rafał Ochocki, prowadzący kanał W Poszukiwaniu Prawdy. Tym razem chciałem osobiście Was poinformować i tym samym zaprosić na nową serię wykładów. Jest ona na tyle specyficzna i istotna dla mnie, ze względu na to, że miałem okazję być na nich osobiście. Co prawda nie na tych, które będą prezentowane, gdyż te odbyły się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego w U S A. Osobiście natomiast byłem w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego w szkole misyjnej w Niemczech na dziesięciodniowym kampie biblijnym i mogłem na żywo słuchać wykładów Davida. Było to jedno z najlepszych duchowych wydarzeń w całym moim życiu. Dlatego właśnie chciałbym wam nieco przybliżyć sylwetkę tego mówcy. Jego przeszłe doświadczenia i nawrócenie są dowodem tego, że każdy może się zmienić i zostać wykorzystany w dziele Bożym. Nie będę się tutaj powtarzać, dlatego już teraz zapraszam do obejrzenia wideo pod tytułem Osobista historia Davida. Jednak to, czego nie zobaczycie na wykładach, to jego niesamowita chęć pomagania i poświęcenie, z jakim to robi. Było to dla mnie najbardziej przekonujące doświadczenie, a zarazem dowód ponadnaturalnej mocy udzielanej Davidowi każdego dnia podczas tego dziesięciodniowego kampu. Prawdopodobnie wszystkie czterdzieści osób, które przybyły do Niemiec, miały okazję wysłuchać przynajmniej kilku wykładów Davida nagranych w U S A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I dlatego każdy przyjechał z konkretnymi problemami i chęcią otrzymania pomocy, a przynajmniej osobistej lub małżeńskiej konsultacji. Zrozumiecie sami, kiedy obejrzycie serię Walki Duchowej. I to, co zrobiło na mnie niesamowite wrażenie, to ilość czasu, jaką poświęcił w trakcie tych dziesięciu dni, aby wysłuchać każdą osobę, która specjalnie przyjechała z bliska czy z daleka, nawet osób nie biorących udziału w programie. I to wszystko były darmowe konsultacje po jednej godzinie. Kiedy jednak wymagała tego sytuacja, spotkanie mogło trwać nawet do dwóch i pół godzin. Zatem każdego dnia po tym, jak miał wykład od dziewiątej trzydzieści do trzynastej, następował obiad, a po obiedzie od godziny piętnastej przyjmował od czterech do pięciu osób dziennie, żeby wysłuchać ich problemów, doradzić i modlić się za te osoby. Czasami kończył o dwudziestej pierwszej, a nawet dwudziestej drugiej. I tak każdego dnia. Ani razu nie widziałem go zmęczonego. Nieważne, kiedy się go nie spotkało, tryskał świeżością i bystrością umysłu. To było dla wszystkich uczestników programu zauważalne i niesamowite.
Jak już wspomniałem, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nagrane zostały w U S A dwie serie spotkań. Jedna dotycząca tego, jak pogłębić swoje życie duchowe, co pojawi się na tym kanale pod nazwą Jak studiować Pismo Święte, a druga seria nosząca tytuł Walka duchowa, którą będziecie mogli obejrzeć na kanale Zapomniane Adwentowe Prawdy. W tej drugiej serii usłyszycie o wręcz nieprawdopodobnych doświadczeniach jego żony. Link w opisie i na końcu tego wideo. Zapraszam serdecznie do oglądania i subskrybowania obu kanałów, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzielcie się tym również ze znajomymi, bo naprawdę warto. Proszę, pamiętajcie, że wasze subskrypcje i komentarze sprawiają, że te materiały są lepiej widoczne i bardziej promowane przez algorytmy YouTube'a. Jeśli tego nie robicie, nasza praca nie jest tak widoczna, jakby mogła być. Dlatego zaangażujcie się, to jest naprawdę proste. Naciśnijcie napis subskrybuj pod filmikiem, a potem naciśnijcie na dzwonek, zmieniając na wszystko, czyli dostaniecie powiadomienia o każdym nowym materiale. Naciśnij łapkę w górę, jeśli materiał Ci się podobał i napisz krótki komentarz, chociażby podobało mi się albo cenny materiał. Za wszystko z góry serdecznie dziękuję i życzę błogosławionego oglądania, ale nade wszystko doświadczenia Boga w waszym codziennym życiu. Pozdrawiam, do usłyszenia.